Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play The Longest Journey. Jesteśmy już w rozdziale drugim, z tego co zaobserwowałam. I czeka nas dosyć długi rozdział, więc <laughs> przygotujcie się, zwłaszcza biorąc pod uwagę dialogi. <clears throat> Więc trochę tego będzie. W ogóle nie wiem, co się stało, ale zmieniło mi czcionkę chyba, bo tu to tak nie wyglądało, z tego co pamiętam. No w każdym bądź razie, tak, co my mamy robić w ogóle? <laughs> Dobra, rozglądałam się chyba tu po pokoju już, nie? Coś za oknem nowego? Nie, wszystko to samo, już żeśmy zebrali klucz, który nam się przyda w tym rozdziale. Aha, i jeszcze chciałam wspomnieć, że jeden z użytkowników wspominał, że zdjęcie, o którym mówiłam, można jednak gdzieś wykorzystać. No ja się nie spotkałam z taką opcją dialogową, ale zamierzam to sprawdzić. <laughs> No ale do tego jeszcze daleka droga, więc myślę, że potem to zdołamy sprawdzić jakoś.
Duży, żelazny klucz.
No i znowu nie... Dlaczego te napisy mi się co chwilę wyłączają? Tego to ja też nie wiem. Teraz są? Są. Ech, Boże. Dobra, te cukierki.
Mieszanka słodyczy. Kolorowe i niewątpliwie bardzo trujące.
No widzicie, to jakaś inna czcionka jest zupełnie. Nie wiem, co się z tym stało. <laughs> Pierwszy raz spotykam się z czymś takim.
O Boże, ochyctwo! Smakuje jak płyn do płukania ust.
No cóż, biedna April by się otruła cukierkiem. Ale my jesteśmy wredni, nie? Zjesz drugiego?
Nie, są paskudne.
Dobra, to się nam przyda, ale trochę później. No cóż. To.
Tato dał mi ten złoty pierścionek na 16. urodziny.
Dobra, ruszmy się z pokoju. Nikogo nie ma. A no tak, mieliśmy znaleźć Corteza, bo o ile pamiętam, był tam motyw z pokojem zamieniającym się w las. <laughs> Więc najlepszą osobą do rozwikłania zagadki jest Cortez. Nikt inny, tylko Cortez. O, Fiona zaniepokojona. Ekran wyłączony, jest coś z nią nie tak, bo ona przeważnie <laughs> przed ekranem siedzi.
To Fiona.
<laughs> Znowu język przykleił ci się do okna. <laughs> Dobra.
Znowu język przykleił ci się do okna, Fiona.
Proszę, April, powiedz, że ostatnia noc była tylko snem.
Posłuchamy jej. To był sen, to nie był sen. Nie wiem, co to było. To nie był sen.
To nie był sen.
Wiem, że to nie był sen. A ponieważ ty i Miki, ponieważ obie widziałyście to, co ja, nie mogły to być halucynacje.
No coś ty.
Ostatnio zdarzały się dziwne rzeczy.
Zauważyłam, to nie pierwszy raz.
Co jeszcze dziwnego wydarzyło się ostatnio?
Drobiazgi, takie jak ruch zauważony kątem oka, zamierający, gdy obrócisz głowę. I dźwięki, jakich nie słyszy się w mieście. Odgłosy zwierząt, dzikich zwierząt. A raz, to było bardzo wcześnie rano, pamiętam, kilka dni temu. Spojrzałam w głąb kanału i zobaczyłam coś, co wyglądało jak podwodne miasto. Ale gdy tak patrzyłam, rozpłynęło się w zmarszczkach wody.
To straszne.
Co ty nie powiesz, kochanie? Ja boję się nawet karaluchów na miłość boską. Jestem u kresu wytrzymałości.
Och, Fiona, nie przesadzaj. <laughs> Zresztą ja się domyślam, co to mogło być za podwodne miasto. <laughs> No ale cóż, nie będę uprzedzać faktów. Dobra, szukamy Corteza.
Widziałaś dzisiaj Corteza?
Nie, kochanie, chyba nie ma go w pobliżu.
Nie wiesz, gdzie może być Cortez?
Niestety, przykro mi, może być wszędzie. <laughs> Cóż, wiem, że lubi oglądać stare filmy w jakimś kinie, ale nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Kto może wiedzieć?
Może Zak, samozwańczy ekspert filmowy. Powinnaś z nim porozmawiać, kochanie.
Wspaniale, Zak. Mój najukochańszy przyjaciel na całym wielkim świecie. Mogłabyś powiedzieć Cortezowi, że go szukam?
Oczywiście, kochanie, jeśli tylko go spotkam.
Dzięki.
No cóż, ja myślę, podobnie jak April <laughs> o Zaku, nie jest to zbyt przyjemne się z nim zadawać.
Muszę lecieć.
Uważaj na siebie, kochanie.
A, dobra, coś tam naskrobałaś znowu. No teraz będziemy musieli się trochę popłaszczyć przed Zakiem, <laughs> co nie jest zbyt miłe, zwłaszcza za to, jak on nas traktuje. Dobra, to chodźmy od razu do niego.
Cóż, pamiętacie, jak April przyrzekła, że nigdy nie zapuka <laughs> do tych drzwi? A raczej powiedziała, że musiałaby mieć bardzo dobry powód. No cóż, teraz ma. <laughs>
To pokój Zaka. Nigdy w nim nie byłam i modlę się, żeby nigdy tam nie trafić.
No.
Nie przypuszczałam, że będę coś takiego robić w tym tysiącleciu.
<laughs> No proszę, proszę, księżniczka w końcu zapukała.
<laughs> To jest ciekawy dialog. <laughs> Tutaj piszę, sama nie wiem, co tu piszę. Podaj mi jeden dobry powód, dla którego nie miałabym cię stąd wyrzucić chyba. No cóż. No ona nie jest w ogóle tutaj właścicielką tego domu, ale dobra. Powiedzmy, że to.
Nie rób sobie fałszywych nadziei.
To ty robisz sobie fałszywe nadzieje i lepiej miej nadzieję, że nie trzasnę cię drzwiami w twarz.
Zrób coś dla mnie, dobra?
<laughs> A co będę z tego miał?
Co będziesz miał? Już ci mówię. Co powiesz o randce?
No, dobra. Dziś wieczorem.
Jasne, dziś wieczorem. Spotykamy się przy tym pawilonie, tak to się nazywa?
I zamierzasz się zjawić?
Co?
Chodzi mi o to, że zużyję moje przepustki VIP i pastylki, maleńka. Chcę wiedzieć, czy będzie warto. Wchodzisz w to?
Zobaczymy, Zak.
Tylko nie rób mi numerów i nie znikaj, maleńka. Jak się nie pokażesz, a ja będę czekał całą noc, to wyjdę na dupka. I nie będę z tego powodu szczęśliwy.
Będę grzeczną dziewczynką i przyjdę.
Mądra decyzja. No to co chcesz wiedzieć?
No, to dostaniemy, że tak powiem, informację za randkę. <laughs> Dobra, spróbujmy trochę inaczej. <laughs>
Gdzie mogę znaleźć kino, które wyświetla stare filmy?
Jest ich kilka, ale tylko w jednym używają projektorów. Podejrzewam, że właśnie o to ci chodzi, nie?
Dlaczego?
Bo tam się kręci Cortez i myślę, że chcesz się z nim spotkać.
Nie, szukam tylko inspiracji.
Mała, nie jestem idiotą, widziałem was razem. <laughs> Co, jesteś jego dupą?
O,
Podniecają cię stare zdziwaczałe pryki? Co ci się w nim tak podoba?
jasne.
Jego akcent? Kompletny brak stylu?
Nie jest tak, jak myślisz.
Nieważne, gówno mnie to obchodzi. Dzisiaj w nocy będziesz ze mną, a jutro rano ten stary pierdoła nie wyda ci się już tak pociągający.
Więc gdzie jest Cortez?
Jak nie polazł czytać czy robić równie coś głupiego, to pewnie siedzi w Mercury Theatre, pokazują tam takie stare filmy z prawdziwej celuloidowej taśmy, jak w pieprzonym średniowieczu.
Gdzie jest to kino?
Nie pamiętam na jakiej ulicy, wieki już tam nie byłem, ale znajdziesz to kino, jeśli z Metro Circle pójdziesz w stronę East Gateway. To niedaleko budynku Radio Power, w tamtej okolicy jest pełno sklepów dla dorosłych. Właściwie przy okazji mogłabyś załatwić dla nas jakiś film na wieczór. Coś zajebiście świńskiego.
Raczej wątpię.
Dobra, nieważne. Tylko żartowałem. Mała, jesteś straszliwie drażliwa. Trzeba mieć pieprzone poczucie humoru, no nie?
Zapamiętam to. Dzięki za podpowiedź i za informację.
Tylko bądź o 10:00 pod pawilonem, dobra? Nie lubię czekać na takie maleństwa jak ty. Mam lepsze rzeczy do roboty. Lepiej, żebyś mnie nie wystawiła.
No cóż, <laughs> April, mogłabyś nie oszukiwać. Przecież między tobą a Cortezem jest namiętny romans. Tak, więc dowiedzieliśmy się, gdzie przesiaduje Cortez. No cóż, musimy pójść na randkę z Zakiem. <laughs> To znaczy, nie musimy, mamy dwie drogi do wyboru znowu. Potem wam powiem, co wybiorę. Dobra, no to w sumie możemy wyjść. Tu już go nie ma na ławce. Ale muszę przyznać, że te dialogi są boskie, <laughs> zwłaszcza w wykonaniu Zaka. <laughs> Zastanawiam się, czy nie pójść jeszcze do klubu może. Zobaczyć, co tam się zmieniło. Przyspieszymy trochę biegi April. Znaczy klubu, kawiarni. <laughs> Pogadamy z Charlie może.
Charlie, cieszę się, że tu jesteś. Muszę z kimś porozmawiać.
Tak, ja też. O co chodzi?